Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Tadeusz Mąż, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego E K G, a w naszym studiu profesor Dariusz Rosati, który właśnie wszedł, proszę Państwa, były minister spraw zagranicznych, europoseł, poseł, Szkoła Główna Handlowa, profesor, doktor habilitowany, bo się obawiałem, że dzisiaj na Wojciecha Romana wszedł.
Dzień dobry Państwu.
A powiem Państwu, jak <laughs> znaczy ta, ten sposób na Wojciecha Romana, to jest sposób na Wojciecha Romana.
Nie, nie wszedł, ale proszę nie dosłownie to traktować. Nie wszedł, nie ma, nie ma, nie ma Wojciecha Romana w studiu, na nie, nie udało mi się na niego wejść.
Nie, no tak. Na, sposób na Wojciecha Romana, proszę Państwa, to jest tak, żeby się spóźnić, żeby zafunkcjonować w świadomości radiosłuchaczy, bo każdy, no tak, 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 taktyczna, można powiedzieć, że po dzisiejszym tekście w Polityce, że na Rybińskiego, bo profesor Rybiński jest specjalistą od P R-u teraz, takim najwybitniejszym w Polsce spośród, spośród wszystkich profesorów i nie tylko.
Taktyczne spóźnienie.
Sebastian Mikosz jest także z nami.
Dzień dobry.
Były prezes P L L L O T, wiceprezes Polskiej Agencji Informacji i Inwestycji Zagranicznych, starszy doradca obecnie w Société Générale.
Były.
Proszę, co były już?
Były wiceprezes. Nie, nie starszy doradca cały czas.
A, były, starszy doradca jest.
Cały czas się starzeje.
Adam Niewiński, prezes Xelion, doradcy finansowi.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, na rynkach papierów wartościowych wczoraj wzrostowo, powyżej jednego procenta w Europie Zachodniej na większości rynków i we Frankfurcie prawie dwa procent, w, w Paryżu także powyżej półtora procent, w Londynie jest pełna jeden procent, Dow Jones powyżej jednego procenta, WIG dwadzieścia także powyżej jednego procenta. Dzisiaj Nikkei w Tokio lekko w górę bardzo, jedna dziesiąta procent, ale przypomnę, wczoraj był ostry wzrost. Hang Seng w Hongkongu z kolei stracił czternaście setnych, czternaście setnych procent. Cóż w tej chwili widać? Teraz WIG dwadzieścia zyskuje dwie dziesiąte procent, w Paryżu wzrost o dwie dziesiąte także, niespełna dwie dziesiąte, ale jednak frank szwajcarski traci trzy dziesiąte procent, kosztuje trzy dwadzieścia jeden. Niestety cały czas dużo. Euro bez zmian trzy dziewięćdziesiąt pięć, dolar amerykański trzydzieści sześć setnych procent na minusie, dwa siedemdziesiąt trzy i y, funt brytyjski na minusie czternaście setnych procent, cena cztery złote pięćdziesiąt jeden groszy.
E K G.
Proszę Państwa, kto naprawdę jest bez pracy w Polsce? Bardzo ciekawy tekst w Gazecie Wyborczej na pierwszej stronie. Jak wygląda prawdziwa mapa polskiego bezrobocia? Właśnie, o, pytam. Zapytam panów, ilu w Polsce jest bezrobotnych, panie profesorze?
No, ilu jest bezrobotnych, czy ilu zarejestrowanych w urzędach pracy?
Tak. A, to jednak. Aha, to jednak. No dobrze, to ilu jest zarejestrowanych, ale ilu jest bezrobotnych?
No ile mamy? trzynaście procent, niecałe trzynaście procent, tak?
jedenaście przecinek osiem podaje Gazeta Prawna dzisiaj rano.
Tak, jedenaście przecinek osiem.
No właśnie, dwa miliony prawie, tak? A w rzeczywistości jest o wiele, o wiele mniej.
O wiele mniej według...
No właśnie, bez... liczba rzeczywiście szukających pracy jest o jedną piątą mniejsza Niż w rejestrach pośredników. Na Warmii i Mazurach realne bezrobocie jest niższe aż o połowę. Warmia i Mazury. Jest zarejestrowanych dwadzieścia jeden i cztery dziesiąte. Jest taki sposób, żeby liczyć rzeczywiste bezrobocie i z tego sposobu wynika, że jest dziesięć i jedna dziesiąta. Na Podlasiu na przykład trzynaście i dziewięć, a dziesięć i jeden. Ciekawie na Mazowszu sytuacja wygląda. dziesięć i siedem, a siedem i sześć jest w rzeczywistości. Chociaż ja tak się dziwię, bo na Mazowszu bezrobocie. Skąd na Mazowszu bezrobocie?
No ale to poza Warszawą, na, na obrzeżach.
Dokładnie, to są to
Radom, Radom na przykład jest zaliczany,
Mhm,
Siedlce.
Siedlce, tak.
mhm, mhm.
Radom Siedlce zaliczany do Mazowsza.
Statystyki Mazowsza są bardzo wykrzywione przez Warszawę.
Według oficjalnych danych w Polsce są ponad dwa miliony bezrobotnych. Ilu naprawdę szuka pracy? Żeby to sprawdzić, Główny Urząd Statystyczny co kwartał prowadzi tak zwane badanie aktywności ekonomicznej ludności. B A E L to się w skrócie nazywa. Pyta niemal sześćdziesiąt tysięcy osób od piętnastego do siedemdziesiątego czwartego roku życia, czy mają pracę. Mają, y, mają ten, kto zarabiał choćby przez godzinę w danym tygodniu lub czy są gotowi ją podno, podjąć. Za bezrobotną nie zostanie uznana osoba, która pracowała, ale na czarno, ani taka, która nie jest w stanie podjąć pracy w ciągu dwóch tygodni. Po takim przeliczeniu okaże się, że bezrobotnych jest milion siedemset siedemdziesiąt siedem tysięcy osób. Stopa bezrobocia w pierwszym kwartale wyniosła dziesięć procent, choć w rejestrach urzędów pracy istnieje trzynaście i jedna dziesiąta procent. Dane B A E L są porównywalne z innymi krajami Unii. Średnia unijna wynosi dziewięć i pół procent. Zdaniem profesora Janusza Czapińskiego, głównego autora diagnozy społecznej, bezrobotnych jest jeszcze mniej niż w danych B A E L. Uznaliśmy, że ktoś, kto mówi, że nie ma pracy, a jego dochody wynoszą więcej niż dziewięćset pięćdziesiąt złotych, jest fałszywym bezrobotnym. W dwa tysiące dziewiątym roku stanowili oni aż połowę. Wyjaśnia. Czy to ma jakieś, e, jakieś znaczenie, czy też nie ma, te, te statystyki nie mają żadnego znaczenia, czy one mają nas pocieszać jakoś, że tych bezrobotnych jest mniej niż wynikałoby ze statystyk? Jakie to ma znaczenie? To ma jakieś znaczenie makroekonomiczne dla procesów gospodarczych, panie profesorze?
No, nie, no ma, no, no, no ma znaczenie. No po pierwsze, <clears throat> oficjalne statystyki zawsze zawyżają faktyczną liczbę bezrobotnych i to jest, słucham?
Po co? Po co?
Tak są zbierane dane w urzędach pracy, w związku z tym tam się bardzo łatwo zarejestrować, natomiast część z tych osób oczywiście pracuje nielegalnie czy nieoficjalnie. To jest po pierwsze. Część z nich utrzymuje się z innych źródeł również i właściwie mamy ciągle kłopot z określeniem tego odsetka osób, którzy aktywnie w ogóle nie szukają pracy. Oni zapytani mogą powiedzieć, są bezrobotni i chętnie podjęli pracę, ale de facto nie podejmują żadnych działań w tym kierunku, bo mają albo inne źródła dochodu, mają na przykład majątek, czy mają y, zamożnych krewnych, czy, czy współmałżonka. No generalnie rzecz biorąc, trzeba o tym pamiętać, jak się porównuje oficjalne stopy bezrobocia i dlatego zresztą urzędy statystyczne robią te badania typu B A E L, prawda, bo one miały, mają jakby w założeniu wyeliminować ten, tę, tę wadę oficjalnych pomiarów. Wynikają z tego dwa wnioski. Po pierwsze, z bezrobociem rzeczywiście nie jest tak źle.
Po drugie, tworzona jest ciągle w polskiej gospodarce szara strefa, która no, przyczynia się do wzrostu P K B, natomiast nie jest uchwytywana w oficjalnych statystykach.
Proszę Państwa, z drugiej strony mamy tekst w dzienniku Gazecie Prawnej. Bezrobocie nie do ruszenia. Armia ludzi bez pracy w Polsce szybko się nie zmniejszy. Wzrost P K B o cztery przecinek cztery dziesiąte procent jest zbyt mały, by to zmienić, ale na ten temat drugiej części, na temat tego wzrostu. Czyli taki tekst bardziej pesymistyczny. Dwie gazety na pierwszej stronie na temat bezrobocia i ten drugi jest jakby pokazujący, że to bezrobocie aż tak się bardzo nie zmieni.
Polska w ogóle na tle innych krajów miała zawsze stosunkowo wysokie bezrobocie. Właśnie dlatego, że mamy dużą część ludzi, którzy są zarejestrowani jako bezrobotni, a faktycznie nie szukają pracy.
Wśród fałszywych, stałych fałszywych bezrobotnych Czapiński wyróżnia cztery typy. Gospodynie domowe mają inne obowiązki, rejestracji potrzebują do ubezpieczenia zdrowotnego, to po pierwsze. Po drugie, pracujący z premedytacją na czarno, nie myślą o emeryturze, liczą się wyższe zarobki dziś. No nie tylko <laughs> dlatego, po prostu nie mają innej szansy, żeby, żeby pracować, bo jeśli zgłosiliby się, czy zażądaliby etatu od swojego pracodawcy, to pracodawca powiedziałby bardzo dziękuję. Bezrobotni rotacyjni to następna grupa. Po odpracowaniu minimum w legalu rejestrują się, by pół roku brać zasiłek i jeszcze pensję na czarno. No i najbardziej mi się podoba ostatnia grupa i bumelanci, proszę Państwa, dwie lewe ręce, niezainteresowani pracą. Bowiem <clears throat> chciałbym tutaj po, przypomnieć starszym osobom, czyli w moim wieku mniej więcej po pięćdziesiątce, e, że no bumelanci taka kategoria jeszcze z P R L-u, prawda?
A to, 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 młodszy, to młodszym trzeba przypomnieć, bo my to, panie...
A, a młodszym powiedzieć, nie, a młodszym, młodszym poinformować uprzejmie, że bumelanci jest to kategoria z P R L-u, którą często operowali rządzący, bo im grzechem było ogromnym, tak, nie, nie, nie pracować.
My, aha, tak, tak, tak. Tak, tak. Oficjalna propaganda, tak. Nie pracować.
Nie pracować. Ten, kto nie pracował, był bumelantem, bowiem pracować mogli, mogli wszyscy. Za marne pieniądze, ale, ale powinni byli wszyscy pracować. No ale jak się okazuje, bumelanci wówczas też byli, nawet kiedy można było pracować, tak zwani bumelanci. Czyli po prostu, Boże, ja nie nazywam ich bumelantami, ludzi, których praca się nie ima, no nie, nie, nie lubią po prostu pracować, wolą inne.
Przetrwali zmianę systemu, zmianę ustroju przetrwali. Według profesora Czapińskiego ciągle mamy tych bumerantów.
I ciągle mamy bumelantów. No nie wiem, czy bumelantami na przykład są ci, którzy odprowadzają wózki, prawda, na parkingach. I zarabiają na, na ten, na używkę.
No nie, no ci, ci, ci
Nie, nie, bo ci wykonują
Nie, nie są.
są w tych właśnie statystykach, jak, jak zakładamy, którzy dokładnie są pewnie zarejestrowani jako bezrobotni, ale, ale osiągają dochody.
pracujących na...
Ale niekoniecznie, bo są też tacy, którzy w ogóle nie są zarejestrowani, bo, bo to nie tylko, bo to nie tylko Polacy, prawda, na tych parkingach pracują.
Natomiast ciekawy, ciekawy tekst był w Wyborczej w poniedziałek odnośnie nowego pokolenia Y na rynku pracy, e, czyli, czyli młodzież w wieku tam około, około dwudziestu pięciu lat, czyli ten naj, naj, najmłodszy narybek wchodzący na rynek. No i właśnie tam, tam opisywano, że to pokolenie ma bardzo konkretne oczekiwania, czyli przychodząc na, na spotkanie odnośnie pracy, mówi o swoich oczekiwaniach finansowych i mówi minimum taka i taka kwota, poniżej nie będę pracować, bo to nie ma sensu. Bardzo szanują swój bilans, znaczy ba- balans pracy i, i życia osobistego.
To chyba dobrze.
Dobrze, no ale tam stopa bezrobocia sięga dwudziestu sześciu procent.
dwadzieścia sześć i siedem dziesiątych procent dokładnie, proszę Państwa, to osoby bez pracy według tego, według tego statystyki B A L do dwudziestu pięciu lat.
Ale, tak, ale niepokojące jest to, że jest sporo wśród nich jest z wyższym wykształceniem. Z wyższym wykształceniem.
No tak, tak, tak.
Bardzo dużo, ale, ale dla części to jest życiowy wybór, bo, bo oni sobie na tyle szanują swój komfort życia i, e, i tam była przytoczona taka ładna historia, że, że jedna z aplikantek na stanowisko recepcjonistki zapytana, czy coś będzie jej przeszkadzać, żeby codziennie być pomiędzy ósmą a szesnastą, odpowiedziała, że tak, bo rano ma siłownię.
Mhm.
A, a, ale ja to też <laughs> o niej dobrze świadczy.
No nie, ale to...
Może siłownię za późno otwierają i to jest problem, że trzeba by zmienić po prostu siłownię.
Żeby dostosować do wymagań tej młodej osoby.
I, i no, no tak, i nieco wcześniej wstawać. Ja wstaję o wpół do piątej, ale mówić może w moim wieku tak jest, albo o piątej.
Tak.
Nie, no pół do piątej to nie, no dzisiaj akurat, ale tak normalnie to o piątej.
No tak, ale to był przykład specyfiki tego pokolenia Y, tak?
Więc pi- si-
I, i
Ale rozumiem, że...
siłownia też powinna się otwierać o piątej.
No tak, ale milczące założenie jest takie, że oni mają z czego żyć jednak mimo wszystko, prawda?
no pewnie nadal jeszcze z rodziców, no
Jakoś. Właśnie.
Znaczy, statystyki w ogóle rynku pracy mają jednak dwa cele i my trochę od, odchodzimy od tego, co tutaj zostało napisane.
bo
Po pierwsze, to jest ten system kosztuje pieniądze, tak? To znaczy po to się robi te statystyki, żeby pokazać, że to są ludzie, którzy mogą wejść na rynek pracy. I to, czego mi brakuje w tych informacjach, bo chyba że to jest gdzieś tu w tekście, czego, czego nie dostrzegłem, to jest ile osób jest długotrwale na rynku pracy. Dlatego, że ci wszyscy, którzy są rotujący, no to to wiemy, że to, to są różne mechanizmy wchodzenia i wychodzenia z rynku, ale jeśli to jest um, bezrobocie powiedzmy dwa lata, trzy lata, to wtedy okazuje się, że taka osoba jest trwale na bezrobociu i bez szans na znalezienie pracy, chociażby przez brak, brak kwalifikacji. Drugą ciekawą rzeczą, której...
Czyli chodzi panu o bumelantów, jakby profesor Czapiński powiedział.
Nie, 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 Bumeland, Bumeland to właśnie chciałem...
Dwie lewe ręce, niezainteresowani pracą.
Nie, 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 ale to chciałem przejść, to chciałem przejść do Bumelanta, dlatego że tutaj nie wiem, czy jest informacja w, w, we francuskim systemie, jest bardzo ciekawie liczone to, że jeśli przestaje się uznawać za bezrobotnego osobę, która odmówiła dwie propozycje pracy złożone przez Urząd Pracy. Bardzo, bardzo tutaj symptomatyczne jest to, że urzędy pracy ma, dostają oferty, mają grupę kandydatów w danym regionie, który spełnia kryteria i nikt nie podejmuje tej, tej pracy.
Tak.
I takie, takie osoby po dwóch, dwóch takich próbach powinno się po prostu wyrejestrowywać, bo to znaczy, że one aktywnie nie, nie szukają, bo bezrobotny to jest ten, kto szuka pracy dla zarobku.
A, a nie pracy dla pracy. Tutaj ka- kazus gospodyń domowych jest symptomatyczny, tylko że myślę, że ono by się drastycznie zmieniło, gdybyśmy wymyślili sposób na ubezpieczenie społeczne pań czy panów, a głównie pań, które zostają w domach dla wychowania, dla wychowania dzieci, które...
No dobrze, no ale ubezpieczenie społeczne także panów, no proszę pana, no.
Tak, tak, no ale jednak w naszym społeczeństwie, tak, oczywiście, ale w naszym społeczeństwie jednak...
Którzy, panów, którzy zostają w domu z dziećmi.
Dobrze, że pan się ujął za nami, panie
Tak, tak.
Tak jest.
redaktorze, bo <clears throat> naprawdę ja czasami uważam, że
Wszyscy jesteśmy w domach, <laughs> prawda? Ale jakby to, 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 co, to, co jest, znaczy te statystyki pracy po prostu nie pokazują wszystkiego, niestety.